Siema, z tej strony X T, dziś nagrywamy odcinek z Armia Kaczek. Yy, sorry za skina pierwsze. Yy, nie mam skina jakby swojego, bo nie nagrywam na swoim koncie, jakby yy, takie małe problemy są, ale już następny, w sensie z tej, z, jakby, o, jak się przedostaniemy tam jakby gdzie, gdzie chcę, to będziecie mieli już z mojego ogólnego konta. Jakby. Mm, no. I będę miał ogólnie tyle wszystkiego po tyle samo jakby na tym koncie, co zawsze nagrywam. Pierwszy kodzik w ogóle to jest taki. To jest taki kodzik. Możecie sobie wpisać SECRETCODE. Yy, tutaj, sorry, że mam po polsku jak coś. Sorka. Czekajcie, zmienię, żeby nie było. Bo mnie też to jakby wkurza. A, tu mamy. No, w końcu da się grać. Można se grać. Dobra, lecimy sobie, bo tutaj za dużo nie mamy do robienia. Oprócz tego, że po, pokonać sobie kilka baconków. Lecę po prostu otwierać od razu z grubej rury. Mm, otworzymy sobie takich dziesięć. Czemu by nie? Cyk. Okej, upgrade'y są do tego. No, szybciej to idzie, no a tutaj to... Nie wiem, czy to tak gładko pójdzie. Czekajcie, bo my mamy spina w ogóle tutaj. O, fajnie, pięć dostaliśmy. Kaczuszek. Dobra, buścików sobie poużywamy. No i będzie spoko, moim zdaniem. Pokona... No, teraz ten bacon... Teraz z nim mi idzie łatwo. Bo tak to jest trudno. Dobra, cyk. I jak wyszło? O, no nawet okej są. Można sobie jeszcze po, za stówkę pootwierać. I cyk. I wyjdzie nam kilka lepszych tych. Dobra. To lecimy tu. Niech sa... Nie, tutaj nie, tu nie. Jeszcze sobie nie daję rady z tymi najlepszymi.
Jak coś, ja będę chciał tutaj walczyć do jakby do najlepszego bejkonka, w sensie kaczki, ale nie wiem, czy mi się uda na przykład do takiej. Dobra, pierwsze co to sobie to robimy. A, musimy uzbierać tysiąc. To ja nie wydaję. Nie no, tyle nie będziemy się męczyć. Pyk, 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 pyk. Kolejne, kolejne. A tu coś jest? Czekajcie, może to jest kod. Czekajcie. Nie, ale warto było spróbować, bo tak dziwnie mi to... Takie dziwne to było. Dobra. To już mamy ten tysiąc i może wydamy więcej. Ja se kupię od razu. A da się tak? Da się. Do tego se kupię. I jeszcze więcej. A, bo to jest po dwa tysiące. Ja myślałem, że to jest po dwadzieścia siedem. No i teraz mamy dowalone te kaczki. No teraz to szybko zejdzie. Mu chyba. No. Zaraz te różowe będę kupował i je będę. Też lepiej nam idzie, więcej hajsu mamy, bo kupiłem to nowe jakby za pięć koła, dwadzieścia pięć koła w sensie. A nie pięć. Myli mi się ciągle. Sorka. <laughs> Dobra. Mamy dużo ich. I teraz... Wow. One są mocne. Sprawdźmy. No, są mocne. Nie ma co ukrywać. Dobra, znowu wydajemy całą kasiorę. I jeszcze możemy tu wydać. I teraz robimy najlepszą kaczkę.
Damy... Aha, czarna już jest najlepsza po prostu, co nie? Czarna kaczka jest najlepsza. No i już na hita mamy te. No i już mamy nową krainę jakby, można tak powiedzieć. No już mamy. Tylko wystarczy ją kupić. Już tyle tej many mamy. No patrzcie, jak to leci. Dobra, kolejna. Jest. No nie, na niego nie lecimy od razu. Ty, ale w ogóle łatwo idzie z nim. Dobra, kupujemy sobie już nową. Dobra, jeszcze nie. Nie przesadzajmy, jeszcze aż taki dobry nie jestem. <laughs> Dobra. Cyk. Jeszcze tu sobie rozwalimy. A to zaraz, tylko sobie w sumie kupię. Te kilka. No i teraz idzie łatwiej jakby. Dobra, ja... <clears throat> To sobie troszkę pofarmimy. O, dobra, dobra, dobra. Kupujemy tą kaczuchę. I spraw... Ja chyba sobie pójdę i ją jakby zenchantować? Nie, tak tego nie można nazwać. Czemu tego teleporta nie dali? Boże. Sorry, że narzekam, ale trzeba łazić daleko, no. W ogóle sobie kupimy ten megafon, czy co to jest. O, za dziesięć milionów. I cyk. No to już jest chyba mocniejsze, bo... Mhm, chyba mocniejsze. Teraz chyba po trzy miliony bijemy? Czy po ile? Nie wiem.
No z nim nie jest jeszcze tak łatwo. Ale z nim jeszcze poradzimy na esie. Ja więcej pieniędzy bym pozbierał i bym kupił se tamtą za piętnaście B. Ty, a co jakby tak pokupować teraz mega dużo tych zielonych? To jest myśl. No i teraz mamy tyle. Czy na niego to nie ma co? Ale go już mam na hita. No. Fajnie, dobra. Jak na hita to spoczko. To my mamy już taką, jakby tą mapę mamy mm, łatwą do przejścia, bo jakby sami widzicie, jak to łatwo idzie. Ale ja bym wolał chyba sobie dokupić więcej zielonych i potem... Dobra, dokupujemy zielone. Dobra, to widzimy się jak dojdę, bo to trochę zajmie. Dobra, zobaczmy jak teraz będzie. No i teraz od razu lepiej i o wiele lepiej, można tak powiedzieć, że o wiele, wiele lepiej jest, szczerze. Ale tak szczerze, serio jest lepiej, bo teraz tak porównuję. Mocne.
Bo wie pani co, to jest trochę taksówki w tym momencie, ja nie mam kontaktu z Tadeuszem. To może mu przekażę, to on oddzwoni może.
Dobra. O, dobra, rozwalone. Teraz możemy iść sobie kupić za te piętnaście bilionów, ale opłacało się w sumie sobie z, jakby skraftować, tak to nazwijmy, bo teraz mamy jakby większą siłę i mogliśmy rozwalić go i mamy teraz więcej hajsu, jakby. Nie wiem, czy zrozumieliście, jak nie, to się nie martwcie.
Podam ci numer, oddzwoń. Normalnie do niego dzwonię. osiem osiem jeden.
Dobra. I teraz, no nie, no jeszcze nie, jeszcze nie. Dużo brakuje. Mm-mm, jeszcze troszkę. No, jeszcze ten jeden i... A już mamy. No spoko, dobra. To sobie go rozwalimy. I w końcu będziemy mogli sobie mieć już na miejscu od razu upgrade i w ogóle. W końcu. Od razu to robię, od razu.
Tak, musiałem to zrobić. Oj, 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 to ja jednak tu jeszcze nie będę robił. W sumie zaraz to możemy zupgrade'ować, żeby więcej money, money wchodziło. Mm, za ile? Ile? Powaliło ich? Ja wiem, że to pewnie jest normalna cena tutaj, ale ja nie mogę. Lecimy. Aha, to jeszcze jednego sobie rozwalimy. Dobra. Jak tu ogarnąć jakieś inne? Aha! Czyli za rebirfy. No to będzie co robić. Aha, to już są ka- takie kaczki. Ja już nie wiedziałem, że będą takie. W sensie, że będą takie, to gdzieś się w ogóle nie spodziewałem. Z niej sobie też nie dam rady, bo jest za mocny. Tu dam radę sobie. Tu też.
Ale na szaro.
Dobra, tu raczej nie mogę więcej kupić. To sobie za trylion ogarniemy.
Nagrywasz? Halo.
Dobra. Mm. Teraz jak to sobie troszkę ich weźmiemy. Czy ciekawe, czy rozwalimy go? No nie za bardzo. Lepiej jakbyśmy rozwalali ich, bo ich mamy na hita i szybko pójdzie.
A ty gdzie jesteś? Za z budowlanej to mówię ci za moją bramę. Ten duży parking taki, wiesz gdzie jest?
O, dobra.
No, to się tam
Mamy zupgrade'owaną. Zobaczymy jak... Czy dało to jakiś post... Czy to coś daje? No daje.
Ja.
Nie można powiedzieć, że nie.
Mają buziaczki?
Dobra.
No.
No to za mała. Dla mnie to...
Co? Nie no, kurwa, są fajne. No, kurwa, nie za to zajmie. Co? No.
Dobra. No, no i teraz to tak można, no. Teraz zobaczcie. Teraz to fajnie leci. Szkoda, że nie mam przy sobie Robuxów, jakby. Nie przy sobie, tylko nie mam ogólnie teraz na koncie. To jakbym miał, to byśmy się zabawili trochę.
To taksi się jedzie?
Dobra.
Nie, ani razu nie.
Dobra, mamy... Uuu, purple.
Gdzie?
Dobra, mamy kolejny, ten Blue Flower Pon.
Tam gdzie te balony? Ale tyle wytrzymują te balony.
Mm.
Mhm, no i dobra. No to my, widzowie, będziemy kończyli ten odcinek. Mm, nie chcę, żeby był za długi, więc dlatego kończymy. Jeśli wam się spodobało lub nie, możecie kliknąć mm, łapkę w górę, czy tam w dół, byle co. Ale moglibyście zostawić po prostu. Oczywiście nie zmuszam, oczy, jak co mówię. No co, mm, będziemy kontynuowali z tej gry serię.
Mama, wiesz co? To będziemy jednak mieli papier.
No i to wszystko. Więc...
Będziemy mieli? Ja to wstawce tej
Więc nie ona.